Omówimy sobie, jak utworzyć nazwę związku chemicznego na podstawie wzoru. Omówimy tlenki, siarczki, chlorki, bromki, jodki i fluorki. I teraz zaczniemy sobie od tlenków i mamy sobie wzór i mamy podać jego nazwę. Co mamy wiedzieć na początku, od czego zaczynamy? Zaczynamy nazwę od pierwiastka, który jest na końcu, z końcówką ek. Skoro tlen jest na końcu, będzie tlo, to tlenek, a potem doda- dodajemy nazwę tego pierwszego pierwiastka. Czyli mamy tlenek czego? Żelaza, bo mamy tutaj żelazo. Ale który tlenek żelaza? Bo nie jest on jeden. I w tym celu trzeba ustalić wartościowości. Czyli ustalmy, jak wiemy z poprzedniego filmu, gdy robiliśmy to w drugą stronę, czyli na podstawie nazwy pisaliśmy wzór, wiemy, że tlen jest dwuwartościowy po prostu. A żelazo, gdybyśmy sobie zajrzeli do tabeli wartościowości, to może ono być dwu- lub trzywartościowe. Ale tutaj jest ile? My wiemy, że też z poprzedniego filmu, jak pisaliśmy wzory, że jeżeli są dwie takie same wartościowości, to tu na dole nie piszemy nic. Żadnych indeksików małych. W związku z tym, skoro nie ma tu nic, to te dwie wartościowości są takie same. W związku z tym żelazo też może być, tutaj musi być dwuwartościowe w tym przypadku. A jak wiemy z tabeli wartościowości, żelazo może być dwa lub trzy wartościowe, tutaj jest dwu. W związku z tym, co dalej? Jeżeli pierwszy pierwiastek ma więcej niż jedną wartościowość, to tą wartościowość podajemy w nazwie. I w związku z tym jest to tlenek żelaza dwa, bo żelazo tutaj jest dwuwartościowe. Teraz weźmy sobie inny tlenek żelaza, ma inny wzór. Znowu zaczynamy od tego samego, zaczynamy od końca z końcówką ek, a potem dodajemy nazwę tego pierwszego, czyli znowu wstępnie tlenek żelaza, ale który? I znowu musimy ustalić wartościowość. No i wiemy tlen dwu, a ile wartościowe jest tutaj żelazo? Jak wiemy znowu z poprzedniego filmu, żeby napisać wzór, stosuje się krzyżową regułę wartościowości.
Tyle tutaj piszemy przy tym pierwszym, ile wartościowy jest ten drugi i odwrotnie tyle jest tlenów, ile wartościowe jest żelazo, bo tutaj iloczyn musi być taki sam, dwa razy trzy jest tyle, co trzy razy dwa. W związku z tym widzimy, że żelazo tutaj jest trójwartościowe z krzyżowej reguły wartościowości. I jest to tlenek żelaza trzy, no bo wiemy, że jeżeli pierwiastek ten tutaj ma więcej niż jedną wartościowość, musimy tą wartościowość uwzględnić w nazwie. I teraz weźmy sobie inny tlenek i znowu zaczynamy tak samo. Zaczynamy nazwę od tego na końcu z końcówką ek, więc jest to tlenek czego? Tlenek wapnia. I ale który? No, możemy ustalać wartościowość, ale, ale ustalamy znowu, że tutaj nic nie ma, więc dwa i dwa, ale wapń jest w grupie drugiej, a my wiemy, że pierwiastki w grupie drugiej są wyłącznie dwuwartościowe. Można to też sprawdzić w tabeli wartościowości. I jeżeli pierwiastek ma tylko jedną wartościowość, to nie uwzględniamy jej w nazwie. Bo po co pisać tlenek wapnia dwa, jak jest tylko jeden? Po prostu wtedy nie uwzględniamy tej wartościowości w nazwie, piszemy po prostu tlenek wapnia. I teraz weźmy siarczki. I znowu zaczynamy nazwę od pierwiastka, który jest na końcu z końcówką ek, a potem dodajemy nazwę tego pierwszego, czyli cały czas robimy tak samo, czyli na końcu jest siarka z końcówką ek, więc jest siarczek. Czego? Berylu. Mamy wstępnie siarczek berylu, ale nie ma potrzeby ustalać wartościowości, gdyż beryl jest wyłącznie dwuwartościowy, czyli po prostu siarczek berylu. To jest nazwa pełna. Weźmy sobie następny siarczek, jak widzimy. Znowu robimy to samo, czyli będzie to siarczek czego? Ołowiu, bo tu mamy P B. Ale musimy ustalić wartościowość, bo ołów może mieć dwie różne wartościowości. I teraz ustalmy. Tu będzie troszkę kłopot, bo po pierwsze trzeba wiedzieć, ile wartościowa jest tutaj siarka. W tabeli wartościowości widzimy, że dwa, cztery lub sześć, ale mamy wiedzieć, że siarka może mieć różne wartościowości, ale w siarczkach jest dwuwartościowa.
I to mamy pamiętać. I teraz w tej sytuacji z krzyżowej reguły wartościowości, no tutaj widzimy, że ja to omawiałam dokładnie, te skracanie w poprzednim filmie, jak uczyliśmy się pisać wzory, ale my tu wiemy, skoro tu nie ma tej dwójki, znaczy, że zostało skrócone, czyli mamy dwa razy dwa jest cztery, bo wartościowość razy ile jest atomów ma być taka sama przy jednym pierwiastku, jak i przy drugim. Skoro tu jest jeden, to tu musi być cztery, bo cztery razy jeden jest tyle, co dwa razy dwa. Krzyżowa reguła wartościowości została skrócona, bo bierzemy najmniejszy iloczyn, czyli dwa razy dwa jest cztery, więc jeden razy ile też jest cztery, czyli jeden razy cztery jest cztery. W związku z tym tutaj ołów jest czterowartościowy, więc jest to siarczek ołowiu cztery, bo musimy uwzględnić tą wartościowość w nazwie. I teraz chlorki, bromki, jodki, fluorki, robimy je podobnie, bo te pierwiastki mogą być, mieć naprawdę przeróżną wartościowość, nawet siedem, ale w chlorkach, bromkach, jodkach i fluorkach te pierwiastki są wszystkie jednowartościowe, więc nam to ułatwi sprawę. I weźmy sobie jakiś bromek. Robimy znowu to samo. Nazwę tego na końcu z końcówką ek, więc jest to bromek, ale i wszystko robimy tak jak samo jak przy tlenkach i siarczkach, z uwzględnieniem, że te bromki, jodki i chlorki i fluorki są jednowartościowe, ale wszystko inne robimy tak samo, zasady są takie same. No ale widzimy tutaj wapń, nie trzeba ustalać wartościowości, bo wiemy, że wapń w drugiej grupie jest wyłącznie dwuwartościowy, więc nie piszemy wartościowości w nazwie, więc jest to bromek wapnia po prostu. No i mamy teraz na przykład jodek. No i zawsze robimy tak samo. Zaczynamy od końcowego tutaj pierwiastka z końcówką ek, więc mamy tu jod na końcu, więc jest to jodek. Jodek czego? Jodek glinu. I teraz glin ma tylko jedną wartościowość, więc nie trzeba będzie tego dać w nazwie, ale poćwiczmy sobie ustalanie wartościowości, bo też jest umiejętnością ważną. Widzimy A L i trzy. Wiemy, że jod w jodkach, tak jak brom w bromkach, czy chlor w chlorkach, czy fluor w fluorkach, czyli pierwiastki z siedemnastej grupy, są tutaj jednowartościowe, tak jak mówiliśmy wcześniej.
A jak ustalić wartościowość glinu? Wartościowość jodu razy jego ilość ma być wartościowość glinu razy jego ilość, czyli jeden razy trzy jest trzy. Tu mamy jeden glin, więc musi być on trójwartościowy, bo trzy razy jeden jest tyle co jeden razy trzy i mamy tutaj też krzyżową regułę wartościowości. Ale nie piszemy jodek glinu trzy, gdyż glin jest wyłącznie trójwartościowy, więc wystarczy jodek glinu.